Hejka, w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzięki, że jesteście ze mną. Dzisiaj przygotowałam Wam kolejną część serii, czyli kopiowanie stylizacji. Dzisiaj będę kopiować stylizację, tak jak zauważyliście, Victorii Justice. Czy wiecie, kim ona jest? Skąd ją wszyscy kojarzą? O tym za chwilę. Mam nadzieję, że będziecie oglądać i miłego oglądania. Victoria Justice, pewnie kojarzycie to imię i nazwiska. Pewnie ją znacie, najbardziej ona jest, wydaje mi się, bo ja ją dzięki temu poznałam, dzięki serialowi na Nickelodeon, czyli Victoria znaczy zwycięstwo. Grała tam główną rolę Tori Vega, przepraszam, Tori Vega grała przy boku Ariany Grande. No i dzisiaj właśnie postanowiłam, że będę kopiować jej stylizację. Właśnie będę kopiować jej stylizację. Mam dla Was tym razem aż tylko 4 stylizacje, nie 5, tylko 4. Nie udało mi się nagrać tej piątej, bo ciężko, no nieważne. No, mam dla Was aż 4 stylizacje. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Lećmy dalej. Pierwszą stylizację, tak powiedzmy, ciężko ją było ogarnąć, co to jest, bo tu macie zdjęcia z różnych dwukątów. Tu macie z jednego kąta, z drugiego kąta. I to jest taka ciężka stylizacja, bo na początku nie wiedziałam, co dokładnie ona ma na sobie. Bo tak, patrzycie na to zdjęcie i takie, czy tam jest bordowy sweter, czy tam jest, ma jakąś, ma przy szyi mega, czy ma jeszcze jakąś odrobinę luzu tutaj. I jedyne, co ja kojarzyłam z tego, co ja wiedziałam, że na pewno są, to są czarne spodnie. Na szczęście, co będzie w tym przypadku, tutejszym odcinku bardzo ciężko, bo ona ma takie trochę charakterystyczne, oryginalne ubrania, których ja niestety nie mam do końca. Przynajmniej tak mi się tylko wydaje. Więc w dzisiejszym odcinku będzie trochę ciężko ze mną i kopiowaniem stylizacji, ale nie ma co jak wyzwania, jedziemy. Właśnie wracając do tego. Ciężko było mi ogarnąć, co ona ma, więc postawiłam na to, że ma czarne spodnie, co było dla mnie pewnikiem, oraz bordową bluzkę z długim rękawem. I na tym skończyłam kopiowanie tej stylizacji.
Kolejna stylizacja jest o tutaj. I macie, ona jest takie w czerwonej kurtce, w podobnej do tej, tylko że ona jest czerwona. W czarnej bluzce z jakimś napisem ozdobą, jakimś napisem ozdobą oraz jasne niebieskie spodnie z dziurą. Nie wiem, czy mam wszystko, bo wzięłam, nie mam czerwonej bluzy, znaczy takiej kurtki jak ta, bo akurat mam tylko taką czarną, więc może jak będę na wyjeździe, to sobie gdzieś tam ją kupię albo coś tam, więc sobie popatrzę. Mam czarną bluzkę, która nie ma żadnego napisu, jest po prostu czarna, zwykła czarna bluzka. Spodnie mam jedyne z takimi dziurami, to moje są słynne spodnie z Malborka, <laughs> które cieszę się, że je kupiłam, bo czasami się właśnie przydają do takiego punktu, znaczy do takich na przykład zdjęć. No i moja stylizacja jest, powiedzmy, kiepsko skopiowana, bo nie ma wszystkiego, czego potrzeba w tej stylizacji. Ale jakoś mi się udało. <laughs> Kolejna stylizacja to są granatowe spodnie długie, bez żadnych dziur, bluzka biała na ramionczkach oraz bluza brązowa. Mam, wydaje mi się, że wszystko oprócz tego, że tą bluzę brązową, ona ma taką krótką i taką jakby do bioder bluzę. Moja bluza jedyna z dółu brązowa, znaczy nie moja, bo to jest pożyczona chyba od taty, jeśli dobrze kojarzę po rozmiarze i po wyglądzie, to ona jest jedyna bardzo długa i ona jest po prostu inna niż ta, która jest tutaj na zdjęciu i dlatego wydaje mi się, że jedynym właśnie minusem jest tego, że nie zrobiłam tej bluzy poprawnie.
Kolejna stylizacja, czyli już ostatnia, bo czwarta, to jest biała, biała, biała. Biała bluzka na ramionczkach, check, mam. Białe spodnie, nie mam dokładnie, mam białe spodnie z paskami, które już dobrze znacie z innych stylizacji, które kopiowałam. I tu przyznaję się, chyba nie patrzyłam na buty, które ma, więc muszę sobie... Czy ja miałam na tym kopiowaniu, co ja zrobiłam, czarne buty? No nie wiem, nie pamiętam dokładnie, więc będziecie musieli zobaczyć, ale jest częściowo skopiowana. Nie bądźcie źli na mnie. <laughs> I tak doszliśmy do końca tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Dajcie łapeczki w górę, napiszcie w komentarzu, co myślicie o skopiowanych stylizacjach i czy jesteście fanami Tori Vega, czyli Victorii Justice. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!